Las jest wartością, niezwykłą wartością. Chroni klimat, jest fabryką tlenu, ostoją zwierząt i ptaków. Las wymaga pielęgnacji, troski, pracy. Odwiedziliśmy nadleśnictwo Żednia, w którym przeprowadzana jest wycinka drzew.
Wycięcia prowadzimy z racji tej, że drzewostan osiągnął w zasadzie już swój wiek dojrzałości, jak my to określamy, rębnej. Jest to drzewostan sosnowy w wieku 120 lat. Dalsze jego przetrzymywanie na pniu spowodowałoby to, że tak piękne drzewa, które przez 120 lat były hodowane, pielęgnowane przez leśników, mogłyby ulec deprecjacji surowca, czyli jednym słowem pogorszyłby się stan techniczny tych drzew.
Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Białymstoku zainwestowała w specjalistyczny sprzęt do tzw. ścinki i zrywki drzew. Jest to kosztowny sprzęt, ponieważ jeden zestaw harwestera i forwardera kosztuje 2 miliony złotych.
Praca na tej maszynie sprawia przyjemność. Kabina jest szczelna, cicha, także nie dochodzą żadne głośne hałasy z zewnątrz. Jest to maszyna wydajna. W ciągu zmiany średnio około 150 metrów sześciennych drzewa można pozyskać.
Każde wycięcie fragmentu lasu jest czynnością z dziedziny użytkowania lasu, ale jednocześnie częścią jego hodowli, ponieważ wycinając drzewa planujemy lub formujemy kształt przyszłego drzewostanu. Jest to często elementem ochrony lasu, chroniącym czy to przed szkodliwymi następstwami czynników klimatycznych, czy masowego występowania np. owadów. Las został wycięty. Co w zamian?
Te zręby zostaną odnowione sadzonkami, które u siebie na szkółkach hodujemy, czyli na to miejsce powróci nowe, młode pokolenie, równie, jak myśl, domniemam, pięknego drzewostanu sosnowego. Z tych drzew pozyskujemy również szyszki, szyszki poddane wyłuszczeniu, czy łuszczeniu, powiedzmy, wyłuszczarni w Czarnej Białostockiej akurat w tym przypadku, i następnie wracają jako nasiona na naszą szkółkę.
Utrzymywanie lasu w dobrym zdrowiu wymaga stałej uwagi leśników. To, co robią dzisiaj, tak naprawdę będą mogły ocenić i wykorzystać dopiero następne pokolenia, ponieważ las rośnie bardzo długo. W utrzymaniu lasu mogą pomóc takie właśnie urządzenia.
Na terenie województwa takich zestawów jest 8. Jezioro Wigry jest największym zbiornikiem wodnym w województwie podlaskim. Stąd troska wszystkich o dobry stan jeziora i realizacja inicjatyw służących ochronie tego unikatowego systemu. Ostatnie badania hydrochemiczne wskazują na poprawę stanu czystości tego podsuwalskiego jeziora. Na przestrzeni ostatnich lat ponad dwukrotnie wzrosła przezroczystość wody i zmniejszyły się zasoby ortofosforanów. O wynikach tych badań oraz o historii powstania jeziora opowie nam profesor Andrzej Górniak, dyrektor Instytutu Biologii Uniwersytetu w Białymstoku.
Na terenie Wigierskiego Parku mamy blisko 50 jezior o bardzo różnej wielkości, o różnej wielkości, o różnej głębokości i o różnym poziomie czystości wód. A chyba dwa aspekty tutaj na terenie Wigierskiego Parku Narodowego są najważniejsze. Pierwszy to jest jezioro Wigry, jeden z najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych krajobrazów Suwalszczyzny i oczywiście ze słynnym Półwyspem Wigierskim, który stał się bardzo znany w środowisku i w ogóle rozpoznawalny w Polsce i na świecie od czasu wizyty Jana Pawła II. A drugi taki aspekt to są małe śródleśne jeziorka, zwane przez miejscowych sucharami, które są jeziorami dystroficznymi, bardzo rzadkimi w naszym krajobrazie, które charakteryzują się tym, że mają wodę o naturalnej barwie brunatnej i o bardzo dużej ilości substancji kwasowych, które powodują, że odczyn wody jest lekko kwaśny albo kwaśny. Dlatego też to środowisko specyficzne kształtuje zespół organizmów tam występujących, a praktycznie biorąc niewiele tam organizmów występuje. Większość tych jezior jest praktycznie rzecz biorąc bezrybnych. Praktycznie rzecz biorąc na głębokości 1,5 metra nie ma tlenu przez cały rok, nie ma również organizmów charakterystycznych dla tych, które występują po sąsiedzku w innych jeziorach. Poza tym z punktu widzenia turystycznej atrakcyjności tego obszaru to jest bardzo ciekawe pło, czyli zespół mszaków, który otacza to jezioro i gdy po nim się chodzi, ma się wrażenie, że chodzi się po łóżku wodnym, ale to chodzenie jest bardzo niebezpieczne, szczególnie w strefie przy samej tafli jeziora, dlatego że ten nawis mszaków pływa po wodzie i można się zapaść, wpaść do środka i znamy takie przypadki, że osoby toną, a nawet giną i nie można ich znaleźć. Zresztą nasi koledzy geolodzy i archeolodzy mają na to dowody, że w Skandynawii znaleziono z czasów od około 10 tysięcy lat blisko 800 osób zmumifikowanych ciał, które zachowały się bardzo dobrze w tych torfach i które no, z drugiej strony nie pozwalają na rozwój bakterii, gdyż tam głównie dominują grzyby. Dlatego też proces humifikacji, mumifikacji organizmów jest bardzo zaawansowany. I co ciekawe, te osoby, które były znalezione, to były głównie kobiety. Ale przechodząc jeszcze do stanu aktualnego jezior Wigierskiego Parku Narodowego, a przede wszystkim jeziora Wigry. Intensywne działania, które były prowadzone zarówno przez Park Narodowy, ale również przez administrację samorządową i wojewódzką, doprowadziły do, po pierwsze, zmniejszenia źródeł albo zlikwidowania źródeł eutrofizacji wód, czyli procesu użyźnienia prowadzącego do wzbogacenia wód w związki azotu i fosforu. Wybudowano kolejne stopnie oczyszczania wody w oczyszczalni ścieków w Suwałkach. I oczyszczalnia w Suwałkach była jedną z pierwszych, która posiada trzeci stopień usuwania zanieczyszczeń, przede wszystkim związku fosforu. I to spowodowało, że był to pierwszy impuls do tego, żeby poprawiła się jakość wody. Druga rzecz to jest zmiana gospodarowania wodą. W momencie, kiedy wszystkim mieszkańcom albo większości mieszkańcom założono liczniki wody, automatycznie zmniejszyła się ilość pobieranej wody, czyli zmniejszyła się również ilość ścieków przekazywanych do środowiska. I jeszcze kolejna rzecz to jest wzrost świadomości ekologicznej i pojawianie się nowych oczyszczalni mniejszych na terenie Parku Narodowego, szczególnie w południowej części i zachodniej, poprzez wybudowanie kolejnych nitek prowadzących ścieki nie do jeziora albo nie do szamp otwartych najczęściej do dołu, tylko do oczyszczalni. W konsekwencji od lat 90. zaczynamy notować powolną poprawę jakości wody w samym jeziorze Wigry i mogę powiedzieć, że ostatnie badania, które prowadziliśmy w poprzednim roku, czyli w 2009 oraz w 2008, wskazują jednoznacznie na to, że sytuacja nie pogarsza się, a wręcz można powiedzieć, że w niektórych sytuacjach poprawia się.
Kolejną część opowieści o jeziorach Wigierskiego Parku Narodowego zaprezentujemy w następnym magazynie ekologicznym.